Od narzeczonej masz paczuszkę. Tu pisze dla Antosia.
Ojej, a co to?
No
No.
A co to takiego?
otwórz to, no, podrywaj to.
Musisz mu pomóc, bo on sam to jeszcze nie
Pomagajcie mi.
No poczekaj, no.
będzie. Oj, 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 oj.
A ona dobrze zapakowana.
Oho, ho.
O.
Jakie, zobacz, co to jest! O rany, rety, rety, rety.
A widzieli, biedne dziecko nawet nie miało się okazji wykazać.
Zobacz.
A co to jest?
O, nie tego.
Klocuszki.
O, zobacz, co to jest.
Jakie kolorowe. Będziesz z nich budował?
Czekaj. Dajcie nożyczki. Albo nóż. No.
No, co to jest? Będę budował?
Zaraz.
To nie, to nożyczki nasze gdzieś tutaj.
Klocki Lego. Masz.
Ojej.
Łe, w Lego to ja bym się zabawił. <laughs> Tak, Antoś, we dwóch się zabawimy, tak? Antosiu.
O.
Marek, daj te nożyczki, jak już skończyłeś, żeby on sobie coś nie zrobił.
Mhm.
I chodź.
O, na stół?
Antoś.
Oj, zaraz one będą grubci wszędzie.
To połowę do kieszeni ja
A tam jeszcze coś
No.
wezmę.
jest w tym.
No to są różne.
Tak, Antoś?
O.
Połowę do kieszeni.
Zobacz tak.
O,
O.
O.
o, widzisz? Widzisz, co to jest?
No, o, tak, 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 o.
O, najpierw popatrzył i od razu
O, zobacz tak, o.
To się dziadziuś pobawi.
domy będą, samochody. Ale to będzie, co, Antoś?
No, a ty, a teraz ty weź.
O,
O. O, tak.
o, widzisz?
Zrobił sam?
Masz.
Sam tak rączką coś, nie?
Też, no weź jeszcze.
No poczekaj, niech sobie pokombinuje dziecko.
Ops. Albo na ten drugi. O. O, tu, tutaj. No dobrze. O, masz.
Sam ucieka jakoś tak, nie, Antoś?
On ma buciki.
Ucieka, tak?
Tak, tak.
A na podłodze.
O.
Na podłodze lepiej będzie.
Mhm. Ale masz tutaj zabawę, co, Antiku?
No, kombinuj, kombinuj,
Składa, Gosiu.
Składa, składa.
kombinuj.